Firma Bogdani Dermatologia miała ogromną przyjemność uczestniczyć w kongresie organizowanym przez panią profesor Barbarę Zegarską i pana doktora Marcina Ambroziaka. W tegorocznej edycji swoim doświadczeniem z pracy na urządzeniach firmy Cutera oraz firmy Lutronic podzielili się pan profesor Bartłomiej Kwiek oraz pan doktor Marcin Ambroziak. Pani profesor Agnieszka Owczarczyk-Saczonek wraz z panią doktor Martą Kasprowicz-Furmańczyk zaprezentowały efekty terapii fotodynamicznej z zastosowaniem lamp LED firmy Dermalux. Powoli staje się tradycją i tak jak obiecaliśmy podczas poprzedniego kongresu, na stoisku firmy Bogdani pojawiły się nowości. Tym razem do oferty naszej firmy dołączyły urządzenia firmy Lutronic z laserem frakcyjnym ECO2, z laserem toolowym Ultra czy mikroigłowym RF-em Genius na czele. Specjalne podziękowania kierujemy w stronę organizatorów za to, że przygotowali tak atrakcyjny kongres na bardzo wysokim poziomie merytorycznym w tak pięknym miejscu.